Wiecie co, ludzie dalej nie kumają tego, że trzeba się wziąć do roboty. I zamiast wziąć się konkretnie do roboty, to co robią? <laughs> Nic nie robią, albo co gorsza, co lepsze nawet, hejtują innych za robienie, za działanie, za bycie aktywnym, albo że w ogóle ktoś śmie sprzedawać w dobie obecnych zawieruch na świecie cokolwiek w internecie. Natomiast to wideo kieruję do tych, którzy mają ochotę rozwijać biznesy, sprzedawać więcej, tworzyć nowe biznesy, wchodzić w internet, nawet jeżeli wcześniej dla nich to było super trudnym wyzwaniem. I powiem Wam, co w ciągu ostatnich kilku dni zrobiłem, wdrożyłem u siebie, żebyście mogli 1 do 1 to dla siebie wdrożyć. Pomysł numer 1. Zobaczyłem bardzo fajną reklamę na Instagramie, która mnie przekonała do wydania pieniędzy i bardzo szybko przeszliśmy do realizowania takiej samej kampanii reklamowej u siebie, której efekty zobaczycie za dzień, maksymalnie dwa. Będzie ona polegała na tym, że robimy największą, największą w historii firmy wyprzedaż. Nie powiem czego dokładnie. Będą kosmiczne, kosmiczne rabaty i ta akcja będzie przeprowadzona na wzór tej kampanii, jaką zobaczyłem w internecie. I teraz, jeżeli widzisz jakąś reklamę, to zobacz, czemu ona Twoją uwagę ściągnęła i co możesz zrobić, aby do tej reklamy nałożyć własne produkty czy cykl w ogóle sprzedaży. Krok numer 2. Jest bardzo fajna grupa tematyczna, zrzeszająca fajnych ludzi, przedsiębiorców, więc piszę tam już po raz trzeci, czwarty merytoryczny, długi post, ogromnie gęstą wartością. Na końcu daję jakiś kod rabatowy i link do produktu, który mamy w osmpower i to generuje sprzedaż. To jest plus tej sytuacji. Minus jest taki, że zbieram sporo hejtów w tej grupie, co absolutnie mam gdzieś, bo dzieją się dwie rzeczy. Jedna, przede wszystkim dałem ogromną wartość w poście wcześniej, taki wielki, długaśny post, który pisałem przez prawie godzinę, dający mega dużą merytorykę dopasowaną do grupy. Wkleiłem bardzo fajny deal na produkt i to powoduje, że czuję się tym na maksa ok. I w chwilach takich jak teraz, znaczy chwilach, w okresie takim jak teraz, ten hejt będzie przeszkadzał, ale w moim odczuciu jeszcze mniejsze ma to znaczenie, bo trzeba lepiej, więcej działać. Michał Frąckowiak podsyła mi fajne wideo Noah Kagena. On ogląda na bieżąco, ja wtedy jak Michał coś ciekawego mi tam pokazuje, to wchodzę i Noah Kagan mówi: hej, wejdźcie w współpracę z ludźmi, którzy mają swoje społeczności, zaproponuję im jakiś super turbo deal, no zadzielimy się kasą na połowę i to zróbcie. Skończyłem to oglądać, napisałem do pierwszej osoby, jaka przyjdzie mi do głowy, będziemy razem realizowali jedną z akcji opartej na tym, że live, webinar, Facebook Live, Instagram Live u tej osoby, komunikujemy pakiet książek, rabat dla użytkowników, widzów, którzy oglądają, boom, kolejna oferta zrealizowana. Dalej, mówiłem o tym, że trzeba mieć swoją bazę mailingową, mówiłem od wielu lat. Jeżeli masz małą albo zerową, tym bardziej zacznij ją rozwijać. Masz większą, po prostu zwiększ liczbę maili wysyłanych do swoich klientów z jednego na miesiąc do 2 tygodniowo. Ja do mojej bazy wysyłam 2 maile tygodniowo, czasami nawet trzeci mail pojawia się, jeżeli jest jakieś przypomnienie na przykład o webinarze, który dzieje się za chwilkę, więc tego typu narzędzi używam.
Dalej, zapraszam do rozmów fajnych gości na kanale na YouTube, jak widziałeś, był Sebastian, był Antek, była Monika, był Kamil. Jutro będzie wywiad z bardzo fajną osobą, która nam opowie o tym, jak być ekspertem lotnictwa albo jak będzie w ogóle wyglądało lotnictwo w obecnych czasach. Bardzo fajna osoba, którą na pewno spora część Was zna. I to są aktywności, które wdrażam natychmiast na co dzień do naszego działania. Jestem na maksa sfrustrowany tym, że nie mam możliwości, wdrożenia wszystkich pomysłów, które mam, bo nie mam tyle czasu, bo zamknięci jesteśmy w domu, jestem tylko ja, żona i córka. Nie ma opcji na niani ani na babcię, która mogłaby dzieckiem się zająć, więc mamy tego czasu automatycznie mniej. Kamila na przykład wykorzystuje czas, gdy mała śpi w nocy, na to, żeby realizować swoją część pracy, którą ma do wykonania w ilościach hurtowych. I tak sobie z tym radzimy. Dalej, aktywne prowadzenie Facebooka, Instagrama, YouTube'a jest, prowadzenie mailingu jest. I codzienne wymyślanie nowych opcji, promocji, Facebook Adsów, może innych reklam, innych form, eksperymentowanie. Założyliśmy dzisiaj grupę na Facebooku Osman Marketing Biznes Rozwój. Będziemy was do tej grupy zapraszać, link jest poniżej pod tym wideo, bo wcześniej nie było na to przestrzeni. Teraz na to przestrzeni jest, bo grupa jest fajnym miejscem, gdzie można zebrać fajnych ludzi w podobnym temacie, którzy otrzymają merytorykę, wartość, stworzymy razem biznesy, ktoś ode mnie może coś kupi, może ja coś od Ciebie kupię. Taka grupa pomocy, wsparcia i biznesu. Też na to nie było wcześniej czasu. Teraz jest, bo jest na to potrzeba, więc link poniżej, masz grupę. I w tym wideo, które ma 4,5 minuty, masz 5, 6, 7, 8 strategii, które możesz do siebie wdrożyć do swojego biznesu, które działają natychmiast, jeżeli tylko je wdrożysz. Mówiłem również o tworzeniu treści cyfrowych, o e-bookach, książkach. Pewno, że tak. Zrobiłeś to? Pewnie nie. Jak nie zrobiłeś, napisz dzisiaj w nocy e-booka, który wrzucisz na swoje strony facebookowe, instagramowe w formie PDF-a i weź go sprzedaj za 9,90, za 19,90, za 39,90 i zbierz pierwsze 1, 2, 3, 5, 15, a może nawet 100 zamówień na Twoją treść cyfrową. Ale nie, możesz napisać e-booka. W czym możesz pomóc ludziom? Na jakie pytanie możesz ludziom odpowiedzieć? Co możesz im dać? Co masz wartościowego? Co możesz pomóc? Czym możesz pomóc im, aby oni mogli skorzystać z tego, co masz do zaoferowania? Udostępniam moją platformę moim znajomym przedsiębiorcom, którzy na przykład produkują ciuchy. Mam sobie teraz bluzę marki Carpatri. Proszę bardzo, pozdrawiam Kubę, producenta. Chodzę w ich ciuchach, pokazuję logo na wideo. Może część z Was przejdzie do ich sklepu i kupi ich produkty. Dla mnie to super, żadnej prowizji za to nie biorę. Chcę pomagać moim kolegom przedsiębiorczym realizować się w tego typu wyzwaniach. Mamy jutro wywiad z bardzo fajnym gościem, więc od razu kupiłem jego książkę i zestaw gadżetów, które do tej książki były dopisane, żeby również zwiększyć wartość tego, co dla tych osób mogę zrealizować. Będziecie widzieli za chwilkę dwóch gości na moim kanale, dwóch bardzo fajnych stomatologów, którzy powiedzą o tym, jak rozwijać biznes w trudnych czasach w takiej specyficznej branży oraz co zrobić, żeby klient Was nie zwolnił. Dalej, realizujemy webinary.
Webinar i live jest bardzo prostą formą do wykonania. Bierzesz telefon, cyk w górę, dajesz go live i mówisz o tym, co jest przydatne, wartościowe dla swoich odbiorców. I po tym live'ie, webinarze zawsze, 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 zawsze wpadają zamówienia. Więc masz gotowy framework, przykład, co trzeba robić, żeby to się działo. No tak, ale nie mam w ogóle widzów. Sami widzowie się nie znajdą, oni się sami nie zbiorą. Potrzebuję zacząć produkować treści i na tej podstawie się rozwijać i tworzyć swoją społeczność. Gdy publikuję mega, mega wartościowy materiał i na tym materiale można już zarabiać pieniądze, wdrażając lekcje, które tam przedstawiam, to poniżej ludzie skupiają się w komentarzach na tym, że wrzuciłem link do swojej oferty, jakby to był główny punkt. Ludzie nienawidzą, jak się im sprzedaje, ale uwielbiają kupować. I to zdanie można rozumieć w ten sposób, że nie sprzedawaj ludziom, bo nie chcą tego od ciebie. Ale to zdanie rozumiem w zupełnie inny sposób, czyli ja im sprzedaję, bo część z nich będzie chciała kupić. Więc mój komunikat jest do tych ludzi, którzy mnie lubią, szanują, chcą mnie wydawać pieniądze, ufają mi, do tej pory ich nie zawiodłem i przez lata karmiłem darmową treścią na Facebookach, YouTubach, Instagramach, mailingach, webinarach, live'ach, spotkaniach na żywo, konferencjach. Nawet tym, że nagrywałem Wam setki konferencji, na których występowałem, czy występowali moi koledzy, którzy możecie za free oglądać na moim YouTubie. Jeżeli ktoś robi tak dużo i dalej ma hejt, to znaczy, że co? Że takie jest życie. Więc ja, podsumowując to, chcę Was zachęcić do działania. W tym wideo mieliście z 10 strategii do wdrożenia tu i teraz, które zakończą się pieniędzmi na Waszych kontach, a chyba teraz najbardziej tego potrzebujemy. Oprócz zdrowia. Masz zdrowie, zajebiście. Zadbaj o swoje finanse i o to, żebyś mógł spać spokojnie. Jeżeli nie masz poduszki finansowej, to to są metody, w jaki sposób możesz tą poduszkę finansową zdobyć, zbudować, szybko ją wygenerować, żebyś mógł spać o miesiąc spokojniej, lepiej, bardziej komfortowo, nie w stresie. A jeżeli dalej to wideo oglądasz, nie podejmujesz akcji, to właśnie straciłeś 10 minut swojego życia. Dzięki, wracam do roboty, bo zaraz dziewczyny wrócą do domu i nie będzie czasu na pracę. Pozdrowienia. Działaj dzisiaj, tu i teraz, proszę Cię, działaj, działaj, weź rób, wdróż to. Chociaż jedną strategię, jaką Ci przedstawiłem, za darmo. Nie wydają mnie pieniędzy, tylko wdróż jedną strategię, którą w tym wideo Ci przedstawiłem, a to zakończy się tym, że zrobisz pieniądze. Muszę iść do fryzjera. Jak to zrobić? Nauczę się w internecie, może zrobię e-booka o tym, jak się samemu obciąć. Albo zrobię paczkę, w której będzie grzebień, maszynka do golenia, instrukcja, jak żona może obciąć męża w domowym w łazience. Trzymajcie się, pa!